Ty.
User in your channel started recording.
Ono. Jestem Giert. A ze mną jest KreeS i właśnie gramy w Survival Games i właśnie się gra zaczyna. 3, 2, 1!
Cześć wszystkim!
No cześć!
<laughs> Z tej strony KreeS. Ciśniemy po skrzynki i gramy Survival Games.
Ukradli mi! Mam miecz żelazny!
Mam sworda, mam sworda, mam sworda.
Jezu, mam miecz żelazny! Uciekaj, chodź tu!
Ja też mam sword żelazny, gdzie jesteś?
Czekaj, tam pobiegam, gdzie stałem na respie. Tutaj! Here!
Ja zasuwam.
Skaczę!
Chodź Giert ze mną.
Jeszcze ja bym cię widział, nie? O, chyba widzę cię, stój! To ja biegnę tu! No, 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 jeszcze nie można się bić. Czekaj, czekaj. Moje itemy!
Gdzie jesteś?
Itemy mi ukradło! Fuck! Za tobą.
Czemu?
Nie wiem, chciałem założyć hełm i mi ukradło. O Jezu, ktoś tu rozmnożył kotki. Jeszcze mi coś spamuje, biegnę za tobą jak coś, nie? Tylko mnie...
Ja tu... Jesteś? O, to ty, dobra.
Tak!
Masz żarcie?
Dobra. Nie mam, wszystko mi ukradło, co za zdzierstwo!
Frajer. Ej, oni tam do góry poszli, ja tam idę, pozabijam ich z tym żelaznym mieczem.
O shit!
No ciśnij, Giert!
Ale fajnie! Płynę! Płynę jak to zwycięstwo.
Ona. Ej, on tam ciągnie, tamten kondzio jest nasz. Patrz, leży frajer.
Tam go tak teraz piznął na tym szczycie, tak pol. To i tam nie potop. Jak myślisz, widzą nas, że płyniemy do nich?
Nie. Patrz, idę.
No to... Możesz wszystkich pozabijać? O, czy te guziki działają? Nie, nie działają.
Jest, jest. Ten jest mój, ten jest mój, ten jest mój.
Healing! Jak w lolu.
Małe ladży!
Pat! Frajer!
Spadli wszyscy.
No.
Fuck, nie zabiłem ich. Nie, nie ma na dole gdzieś.
Nie wiem.
Skrzynki na dole są chyba.
Szukam.
Jedna skrzynka jest na dole, tak mi się zdaje, bo pamiętam raz gra... Tam jest skrzynka, chodź. Tu jest jedna skrzynka.
Idź pojęć. Idź, ja szukam tutaj. O! Puszka.
Puste, fuck.
Bo oni wszystko ukradli.
No już poukradali wszystko. Ja pierdzielę, gdzie ty jesteś, Giert?
Ja w statku jak coś. O, widzę cię. Woohoo! Ej! Czekaj.
Gdzie jesteś?
Na górę się wspiąłeś? Tak, dobra. Hello. Masz żarcie?
No mam.
To jest stojka.
Dużo. Nie mam steaka, ale mam ryby.
Dzięki.
A steak jest mój. Dobra, gdzie idziemy? Bo nie mamy takiego dobrego sprzętu, żeby iść porzucać.
Jo, ty chyba nie mam, będę rybą bił. Ukradli mi moje itemy, to jest nie fair.
<laughs> Jak to możliwe? No jak?
No miałem itemy, nie? Patrzę, o fajnie mam itemy, a tu patrzę, chciałem stejka wrzucić sobie do te, czy hem założy na głowę, a tu dup, nie mam.
Chodź Giert, szybko.
Jestem za tobą. O, tam jest kwiatek, ja go wezmę i będę bił nim.
A wiecie, co jest najlepsze, ludzie? Nie znamy całkiem mapy i będziemy chodzić jak banda debili.
Nie, ja znam, ja znam, ja znam.
Ej, tam jest domek na drzewie, widzisz?
Grałem kiedyś, no widzę. Grałem kiedyś na Survival Gamesie na tych, na EU.
Co tam jest?
To nie na polskiej. I ta mapa była.
O. O.
Gdzie jest?
Może sprintujemy czy nie?
Oni tam zaś na środku są. Ma tam sword?
Bill!
Oni mają sworda.
Fuck! To uciekajmy, chodź. Tam.
Ja też mam sworda, ale...
A ja nie mam.
I ciągną za nami.
Tak? Gonią nas?
Mhm.
O nie, o co lepiej bierać ich? Dobra, otoczymy ich. Ja tu się...
Idziemy tam na... Chodź na tamten szczyt.
Zostawił mnie!
<laughs> Chodź, Gier.
Czekaj, na wstecznym płynę.
Ej, tam chyba coś jest.
O Jezu.
Nie wiem, bo tam nie byłem jeszcze ani razu chyba.
O Jezu. Tu. To jest piękne. To jest piękne. Jezu! Patrz, mi się zacięła. Są za mną? O, nie gonią mnie, odpuścili.
Nie, nie ma, spokojnie.
No i bardzo dobrze, też bym się bał mnie samego.
<laughs> To się bój.
Teraz to będziesz... No, o. Widzę, że łowisz ryby rękami jak niedźwiedź.
Trololololololol. Patrz, jakie mam zarąbiste szczewiczki. Kurde, kowbojki sobie chyba założył.
What the fuck, patrz na tą wodę, jak ona dziwnie wygląda.
I u mnie fajnie wygląda.
Ona taka, takie jakby oświetlona. O Jezu, nie zagapiłem się!
Frajer.
No ty kurde.
Ja pierdzielę.
Dobra, ty tam znajdziesz to, czuję.
<clears throat> Ej, ile gra u nas? Jeszcze wiesz?
Nie wiem. To wodą mnie.
Ciekawe, czy ktoś tu w ogóle jest.
Tu, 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 tu. To na samej górze, o, z tobą. Pewnie nic nie będzie.
Tu są same te humorki.
Liście można niszczyć jak coś.
O, jest skrzynka.
I?
O, jest sword, ten, żelazny łap.
Oh yeah! Oh yeah, bitches! Dobra.
Tu coś jeszcze pewnie. Nie. Czekaj.
To kończymy to, tak? Ja to na główkę skaczemy? Nie, lepiej nie, nie, nie.
Czekaj, ja nie umiem znaleźć. Ej, jak się wyłącza ten czat u nich?
A chcesz wyłączyć?
No, bo to jest denerwujące.
Dajesz options, chat settings i dajesz chat show, to dajesz hidden. Jest włączony.
Dobra, dzięki.
Oko. Dobra, idziemy.
Ja myślałem, że ktoś tu na... Fuck, bym się zabił, dobra? Ja już cisnę.
<laughs> Kurde, bez... O Jezu, pizłem się, no.
<laughs> Chodź, Giert. Póki mamy we dwóch miecze, to będzie dobrze. Wąchaj moją dupę.
Ale masz fajny hełm.
<laughs>
W prawo chodź tam, bo tam w lewo tam nic nie było. Nie, tam z lewo przyszliśmy, chodź w prawo. No.
Tam jest zamek wielki. Tam jest zamek z piasku. Patrz, jaki ten zamek wielki jest. Ten zamek jest zajebisty, ten zamek jest...
Dobra, bronimy się tam.
O ja pierdzielę, kaj.
Wiesz, że tam idzie skrzynka i diaksowy miecz. A fajnie by było, hehe, żartuję, tylko tak nie będzie. Ej, nawet fosę ma!
Ej, most! Ej, most nawet ma!
Wow. Dobra, ja się tu... Dobra, KreeS.
Poronimy się tu.
<laughs> Dobra, chodź.
Nawet most!
Ej, a tam coś jest? Na tamtej wyspie.
Ej, no szczerze ci powiem, że nie wiem, nie?
<laughs> A zapomniałem, to nie ten, to nie wiem. Ej, tu pewnie oni siedzą ciągle przy tym.
To jest?
No.
Grobowiec jakiś? Nie, to jest ten początek.
Patrz, ile tam jest ich.
Gdzie?
Tam jest jeden z diaksowym mieczem, nie, żelaznym.
Jak mnie straszysz?
Uważaj, uważaj, bo mogą skoczyć na nas z góry, to właśnie.
No, Spiderman, chodź się spinamy do góry. Niczym Tarzan czuję się.
Ja mam jedną strzałę.
Oceloty nas obronią? Jak myślisz? Idziesz za mną?
Oj, to on tam jest, uważaj.
Gdzie?
Widzisz go? Widzisz go? On na AFK jest.
Gdzie? To go zabiję.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Na górę się wspiąłem. O, tam jest!
No cofnij się.
<laughs>
No chodź mi pomóż!
Ja to na górę wspinam, a ten tam. Dobre! Teraz czekaj, ja go zejdę, czekaj. Czekaj, czekaj. Oceloty mnie.
On tam łowi. Albo nie! On się chce rzucić na mnie. Ja pierdzielę, no Giert!
Idę!
Chłopie, plecy mu zrób.
Czekaj, zjem ryby, nie? Gdzie on jest? Idzie na ciebie!
Tutaj no nie!
O, fuck! Ja mu zrobię plecy, czekaj. Na 3-4 go...
No.
O, fuck!
Fajnie by było.
Na mnie idzie!
Czekaj, to już...
Okrążę go! O Jezu, czekam! Ratunku! Bijamy się z nim? Chodź, bijamy się. O, on mi pociągnął, nie? To jest straszne! Co tu się dzieje? Zabiję mnie!
Dobrze, mamy killa!
O! O!
Zakładaj coś!
Rysu, kocham cię.
Chcesz spodnie?
Nie, mam wszystko.
Dobra, mam wszystko, dobra. Jestem... Jest dobrze, jest dobrze. Mam i ten, mam dwa...
Ale teamplay, o Jesus, 23 strzały mam, nie? Koleś chyba się załamał w Siege.
Ja mam jedną. No, dziwisz się, jak my gramy ten... Nie ma sojusz.
O Jezu, to było po prostu...
Chodź na tamten domek. Znaczy na tamten... A, chciałem.
Straciłem cię z pola widzenia.
Tu jesteś. Widzisz mnie? Ja idę do tego małego stateczku.
Gdzie? Aha, w stronę wody szłeś, tak?
Ja.
O Jezu. Bo ja gram na tym, nie na tym, tego słabszym, czekaj, nie widzę cię.
Skrzynka. No jestem tutaj.
Dobrze się patrzę tam w tą stronę?
Nie, nie widzę cię nawet.
Czekaj, ja zmienię, nie.
Zgubiłem cię. A, skrzynka jest pusta oczywiście. <laughs> Nic nowego.
To dam normal. Dobra.
Jesteś na środku?
Nie idę właśnie na nie na środek.
O tam, widzę cię. Ciśniesz tam. No, mała zaraz. <laughs> No.
<laughs> Good. O, itemy jakieś.
Okej, jesteś.
Num, num, num. Może zapalniczkę nawet mam, ty.
Ale kej ty jesteś?
I przy wodzie.
Aha, tam on wyrzucał itemy tam.
Ja, dzwonią do mnie jeszcze chwila. Chwila, chwila.
<laughs> Boże, moja mama się rzuca nawet. <laughs> Później tak jest, jak się nie uczę. Ej, dostałeś tego.
Ma. Biją mnie! Jezu, co ty? Kurde, się przestraszyłem. Chciałem załatwić, ludzie, to jest nagrane.
<laughs> Kto zejść do ciebie dzwoni? Babcia?
Nie, <laughs> nie, tym razem nie. Inny kolega, wiesz, bo chciał na dwór wyjść.
O fuck, skrzynka, ale pusta. Gdzie są ludzie, bo ja nie widzę nikogo.
Na, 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 na.
Gdzie ty jesteś?
Zaraz, no, fajnie by było, nie? Nie wiem, czy tu jest na tym serwerze taki mod. Że...
Ej, nie jesteśmy przypadkiem tylko my?
Ale by były jaja, co? Czekaj, czekaj, ja to sprawdzę, nie?
Ile jest ludzi?
Czekaj, czekaj, options. Chat. Dobra.
Ja udaję, że uciekam od ciebie. <laughs> Tak, żeby nie było.
We dwóch zostaliśmy!
Naprawdę, no dobra.
Dobra, proszę państwa, teraz wielki pojedynek mistrzów.
Walcz... Nie, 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 nie! Chodź, chodź. Walczymy na steki.
A mogę... Dobra. Ale itemy...
Itemy z siebie rzucamy.
Nie, dobra, dobra.
Nie ma... Mamy tylko w ekwipunku. Ej, nie chcę.
Mogę z stejkiem, tak?
Steak.
<laughs> Czekaj, nie? Czekaj, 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 czekaj.
<laughs> To będzie dobry pojedynek.
A więc, everybody. Ej, pioruny już walą. You are ready?
Go, go! Go, go, Power Rangers!
Okay, let's do this!
Tu, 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 tu.
A!
Go, go, Power Rangers!
Wygram, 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 wygram! Wygram!
Ej, jak ty tak mnie bijesz?
Wygram, <laughs> wygram, jest! Wygram!
Gdzie ty jesteś?
Wygram!
Go, go, Power Rangers!
O, jest! Win, to win, to win! Zaraz mnie piorun trzaśnie! <laughs> Nie, przegram to jeszcze! Boże, nie! Dobra, czas na żelazny miecz.
Nie ma żelaznego...
Przegram to, żal! Je półtorej serduszka! Fuck! Wygrał!
Kto wygrał?
A nie wygrałem! A, wygrałem.
<laughs> Fuck.
Giert One Survival Games on Area 5. No, dobra.
Nie, to nie fair.
A więc dziękuję wam wszystkim, że oglądaliście pierwszy odcinek ze mnie i z Chrisem, który właśnie tutaj, nie wiem, chyba łapie ręką. <laughs> Chrisu.
<laughs>
Bo cię...
Wygrałem na steki. To było nie fair.
<laughs>
Ty masz lagi, masz...
Ja stejka wygrałem.
<laughs> Przez to, że masz lagi. Nie, ty miałeś lepszy lag, bo ja miałem ten. Raczej lepszy lag.
Patrz!
Co? Gdzie?
Patrz!
Nie widzę cię.
Jaki fajny creeper! A wy coś...
Kaj!
<laughs> Tutaj. Dobra, nieważne. To co?
I co tu za ziomy?
No takie fajne. To my kończymy.
Dobra, robimy.
Pierwszy odcinek naszego Survival Games jak zwykle udany, bo z Chrisem to zawsze nam wychodzi. Nie, Chrisu?
No.
I zapraszamy do drugiego odcinka. Zagramy na Survival Games. Nara, Chrisu. Papa.
Nara, trzymajcie się, cześć. I bye bye.
No.